Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby z podznaku Bliźniąt, Ascendent Księżyc Wenus, znak wedyjski. To jest czytanie dla Was na horoskop na marzec. Was zapraszam. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy waszą, sprawdzimy Waszą sytuację w tym miesiącu. Zaczniemy, kochani, od głównej energii na miesiąc marzec dla wszystkich bliźniąt. Wasza obecna sytuacja, przeszkody, wasze myśli, stanowisko w tej sprawie, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość w tej sytuacji, wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Zapytamy też aniołki, co chcą Wam powiedzieć. I zaczynamy, drogie bliźnięta. Horoskop na marzec. Pasja, akcja. To jest, to jest taka energia, słuchajcie, że rozpalicie w sobie jakiś ogień. W kimś być może też, ale w sobie, czyli coś Was mocno tak jakby rozpali, właśnie zainspiruje. Zaczniecie się na przykład czegoś nowego uczyć i poczujecie, że to jest to, że coś tak Was mocno zaciekawi. To jest taka energia, że poznajecie na przykład albo kogoś, albo coś i właśnie macie ochotę na więcej, macie ochotę na więcej spotkań, macie ochotę na, nauczyć się tego, zobaczyć, jak to będzie, co będzie dalej. Być może też odkryjecie jakąś pasję w sobie, o której wcześniej na przykład nie mieliście pojęcia, że, że lubicie to robić, że Wam to sprawia przyjemność i że potraficie to robić naprawdę dobrze. No, fajna energia, czyli rozpalenie ognia w sobie albo w kimś, albo ktoś w Was. Też tak może być. Zobaczymy, jaka sytuacja. Dziewiątka mieczy. Takie zamartwianie się czymś na zapas. Trójka kielichów. Trójka pentakli.
Powiem tutaj taką jedną wersję, bo być może jest ktoś, kto jest w takiej sytuacji, a potem będę mówiła dla takiego, myślę, że szerszego grona. Jest tutaj ktoś, kto jest w trójkącie po prostu i, i zastanawia się, jak, jak z tego wyjść. Lub po prostu ta osoba się zamartwia, że, że to będzie trudne, że to będzie trudniejsze niż, ta, niż na przykład niż myśleliście. Czwórka mieczy, ale tutaj jest taka sytuacja, że macie ochotę po prostu wyjść z tego układu. Jeżeli to nie jest trójkąt, kochani, to to jest jakiś układ, jakiś kontrakt, coś, co podpisaliście, coś, co się zobowiązaliście na przykład kiedyś do czegoś, że będziecie tam, tam gdzie jest więcej osób, czyli to może być zawodowo na przykład jakaś praca, albo jakiś układ z kimś, na przykład jakaś romantyczna historia, albo przyjacielska jakaś znajomość, cokolwiek, nie wiem, sąsiedzi na przykład zbierali petycje i wy się podpisaliście i teraz okazuje się, że, że to jest zobowiązujące. Taka sytuacja tutaj się pokazuje dla bliźniąt i wy się martwicie tym, że trudno będzie wam się z tego po prostu, z tego układu wyjść. Trójka kielichów, trójka pentakli, bo tak jakby tutaj jest pokazane dla was, że niby nic się złego nie dzieje, ale z jakiegoś powodu to nie jest dla was. Czwórka mieczy. Chcecie już tak jakby mieć ten etap tego, że mówicie, że już nie chcecie brać w tym udziału, nie chcecie tam pracować, nie chcecie być tak jakby z tymi ludźmi robić tego dalej i chcecie już być na etapie, żeby się z tego leczyć. Czyli na przykład zdajecie sobie z tego sprawę, że ciężko wam będzie na przykład przejść do porządku dziennego, mimo że tutaj to jest wasza sytuacja, czyli tak jakby to wy chcecie zrobić. Ale chcecie mieć to już za sobą. Chyba że jest tak, taka sytuacja, że po prostu czujecie, że to jest jakaś grupa osób, która macie takie przeczucie, że oni, że oni już nie chcą, żebyście wy byli razem w tej grupie i po prostu i chcecie mieć już to za sobą, że wam ktoś to powie, albo wy właśnie wyjdziecie z tego układu. Ósemka mieczy, słońce. Bardzo dobrze, że to powiedziałam, bo słuchajcie, to ósemka mieczy i słońce, która mówi o tym, że tak jakby mm, nie dostrzegacie tego, drogie bliźnięta, że wyjście z tunelu będzie krótsze niż myślicie, czyli będziecie krócej w tym tunelu, a to słońce tak jakby jest takie w zasięgu ręki, czyli po prostu jeżeli jesteście właśnie w takim tunelu, bo ponieważ układ, ponieważ jakiś kontrakt, ponieważ jakieś zobowiązaliście się kiedyś do czegoś lub po prostu jesteście w trójkącie takim związkowym z kimś takim romantycznym i chcecie z tego wyjść, to tak jakby nie widzicie tego, że, że to będzie łatwiejsze, że to będzie łatwiejsze, że to będzie szybciej, że tutaj tak jakby nikt was też nie będzie przytrzymywał i jeżeli to myślicie, że ktoś na przykład wam podziękuje, to też obędzie się tak jakby takie bezbolesne, takie za porozumieniem stron, o, tak bym to powiedziała.
Przy ósemce mieczy tak jakby jeszcze tego nie widzicie, ale jest to słońce, czyli to się po prostu uda, czyli to będzie faktycznie za takim, za porozumieniem stron, czyli wy będziecie chcieli wyjść, to ktoś się na to zgodzi i jeżeli to ktoś będzie chciał, żebyście wy wyszli, to wy się na to zgodzicie i po prostu i będzie, okaże się, że ten tunel to był przez chwilę tylko. Już w zasadzie całe czytanie, nie? Zobaczymy, jakie przeszkody. Król Pentakli, a jednak jest ktoś tam na przeszkodzie. To wszystko tak ładnie tutaj zabrzmiało, ale na przeszkodzie jest Król Pentakli, czyli ktoś, to może być takie, słuchajcie, za porozumieniem stron. Tak jak mówiłam, ten tunel może być taki króciutki, krótszy niż myśleliście, to wyjście łatwiejsze, ale może tak być, że to będzie warunkowe. Że ktoś Wam na przykład postawi warunki, że słuchaj, dobrze, okej, to ja się zgadzam, żebyś już na przykład z nami nie pracowała, albo żeby z nami nie była w tej grupie, albo w tej po prostu, no czy gdziekolwiek jesteście, albo w tym trójkącie, no, być może ktoś tutaj mnie słucha i jest w takiej sytuacji, to tak właśnie tak warunkowo, to ja się na to zgadzam, ale. A ten warunek to, to może być dlatego, że to jest ktoś przekonany, że w Was są nadal uczucia do tej osoby, do tej instytucji, do tej sytuacji, że te uczucia w Was nie zagasły. Dlatego ktoś tak jakby daje Wam ten warunek, żeby zobaczyć, co Wy na to. Bo tutaj się tam pokazała jest ta czwórka mieczy, czyli tak jakby Wy sobie będziecie, zdajcie, zdajcie sobie z tego sprawę, że, yy, że będzie Wam trudniej emocjonalnie, jest ta królowa kielichów, czyli będzie Wam trudniej emocjonalnie, że faktycznie byliście, byłyście w to mocno zaangażowani, w tą sytuację, ale chcecie z tego wyjść, no. I ktoś właśnie daje tam warunek albo warunki i myśl, myślę, że będzie Was ta osoba obserwowała, jak Wy się będziecie zachowywać, jak silne jest to uczucie, czy faktycznie już tego uczucia nie ma, czy jest. Wasze myśli. Król buław. Wiecie co, tutaj jest taka energia, tak jakby, tak jakby, tak jakbyście mieli natłok ludzi przez, przez, przez ten czas. Po prostu za dużo osób albo coś od Was chciało, albo mm, to były takie osoby, są takie osoby przy Was, które są dominujące i chcą Was po prostu w jakiś sposób zdominować. No i takie, mm, chcąc nie chcąc, po prostu myślicie o tych osobach i być może dlatego chcecie się w ogóle y, tutaj z tego, tak jakby z tych znajomości, z tego układu, z tego kontraktu właśnie wycofać, bo, bo może być tak, że każdy tak jakby chce Was zdominować na, na, albo przekonać do siebie i Wy macie taką ochotę po prostu się wycofać i zastanowić w ogóle, co dalej.
Ponieważ tutaj, ja to mówię o tym, ponieważ tutaj się pojawiła kolejna energia. Księżyc. To jest kolejna osoba, o której wy myślicie. Zaprząta wam po prostu myśli. To jest, to jest tak, że to jest ktoś, o kim nawet nie chcecie myśleć, a po prostu jest. Pojawił się w życiu lub pojawiła, po prostu zaistniała i jest. I myślicie o tym, o tej osobie. Myślicie, marzycie, fantazujecie. Może dlatego chcecie z tego wyjść? No, tak jest w myślach. Jest kolejna osoba u was. Przeszłość, czyli jak do tego doszło? Szóstka buław. Bo się zrobił, zrobiliście, zrobiłyście zbyt popularne, atrakcyjne, zbyt popularne, po prostu zaczęliście zwracać na siebie uwagę i zrobiło się tak właśnie gęsto przy was. Taki magnes miałyście, mieliście w sobie po prostu i dlatego tutaj jest jedna osoba, tutaj jest druga osoba, tutaj ktoś wam pozwala wyjść z tej relacji, czy z tego, z tej znajomości, czy właśnie z tej pracy, ale warunkowo, ponieważ uważa, że jest pomiędzy wami uczucie. Tu jest kolejna osoba, tak jakby ta atrakcyjność was tak jakby trochę przytłoczyła. Ósemka buław, za dużo się działo z pentakli. Wy może nawet i tutaj jest pokazane, żeby byście w to weszli, gdyby to była jedna historia, a tych tutaj się za dużo działo i zaczął się taki mętlik i teraz tak, tutaj myślicie o tej osobie, tutaj jest jeszcze jedna osoba, tutaj jakieś, tutaj jakieś zobowiązania, za dużo tego. Albo to jest sytuacja, która się dopiero zadzieje w marcu, ale to jest tak jakby to, dlatego, że to się zadziało, dlatego wy chcecie się po prostu z tego wynieść, z tego układu, wymiksować. Teraźniejszość, trójka buław. Albo będzie tak, że wyjdziecie z jednego układu, a wejdziecie w drugi, czyli na przykład zawodowo. Zakończycie jeden kontrakt, a zaraz wejdziecie w, w kolejny, podpiszecie kolejny kontrakt. Albo jeżeli na przykład to jest związkowo, jakoś relacyjnie, nie wiem, przyjaźnie czy coś takiego, że wyjdziecie tak jakby z jednej grupy i zaraz wejdziecie w drugą grupę. Zaraz zacznie działać coś innego. Może to jest, słuchajcie, jakby tak patrząc na, patrząc na te karty, na te wasze myśli, to jest taka też może być sytuacja, że tutaj po prostu poznaliście, poznałyście kogoś innego, nowego. Jest król buław, tutaj jest król pentakli, czyli jest ktoś, kto już jest długo, a tutaj jest, bo są buławy, to jest ktoś z nową energią, zaczyna działać i tutaj też są buławy, czyli to jest ktoś nowy się pojawił w waszym życiu, ponieważ byliście właśnie atrakcyjni, byliście atrakcyjni, przyciągnęłyście do siebie jeszcze kogoś. I bardzo możliwe, że w teraźniejszości po prostu wejdziecie w kolejny układ z tą nową osobą. Paź pentakli. Będzie propozycja.
Dziewięć pentakli. Tylko że tutaj jest pokazane tak, że w ten sposób, <clears throat> przepraszam, jest pokazane w ten sposób, że tak jakby ta, ten drugi kontrakt, ta nowa praca, ten, bo tak jakby z jednego do drugiego przechodzicie, czy związku, czy właśnie, czy relacji, czy pracy, ten, ta druga, ta druga osoba da Wam więcej wolności. Jest dziewiątka pentakli, paź pentakli. Czyli ktoś na przykład powie Wam zawodowo, słuchaj, będziemy pracować razem, będziemy współpracować razem, ale masz elastyczne godziny pracy, albo zakładasz swoją własną działalność i pracujesz tak jakby dla siebie. Macie większą niezależność, większą samodzielność, tak jakby ktoś Wam daje po prostu więcej wolności. I być może dlatego tutaj, ponieważ to jest król pentakli, pamiętajcie, że jest ta dwójka kielichów, czyli ktoś jest z Wami bardzo związany, a tutaj będziecie czuć taki powiew świeżości, takiej wolności i chyba Wam tego potrzeba. Bo to jest specyficzne to czytanie, także jeżeli kompletnie tego nie czujecie i nie macie takiej sytuacji, sprawdźcie, kochani, ascendent Księżyc Wenus albo poczekajcie na rozwój wydarzeń. Najbliższa przyszłość. Cesarz. Będzie Wam się dobrze współpracowało z tą nową osobą, albo tak jak mówię, związek, czy, czy praca, czy, czy relacja. Pomyślicie sobie, że to był dobry wybór, że to był bo tak jakby przejście z jednego do drugiego. Że to była dobra decyzja. Ale, ale, zawsze jest to ale. Może nie zawsze, ale tutaj jest. Jest, tutaj jest ktoś, kto Wam tak jakby pozwolił warunkowo. Pamiętacie, jak mówiłam? I ta osoba ym, tak jakby powiedziała, pokazała Wam, że możesz odejść, możesz poszukać nowych możliwości, otworzyła Wam drzwi warunkowo, czyli jakoś tak na przykład, nie wiem, dam Ci miesiąc, rozejrzyj się, zobacz. Jest piątka, jest piątka kielichów, jest piątka pentakli, to jest ósemka tutaj kielichów i as mieczy. To jest ktoś, kto po prostu będzie odczuwał bardzo duży brak w Was. Ta osoba być może nie będzie sobie mogła, przynajmniej na początku to jest tak pokazane, poradzić z tym, że was, że was nie ma, że jednak te możliwości wykorzystałyście. Być może to jest ktoś, kto nie wiedział, że tutaj już nowa osoba w waszym życiu, że wy pójdziecie po prostu w coś nowego, macie tak jakby grunt przygotowany. No i jest, jest ktoś, kto ma, kto ma taki żal do was, brak, tęsknotę. Jest as mieczy i ósemka kielichów i te karty mówią o tym, że potrzebna będzie rozmowa, potrzebna będzie taka, takie wyjaśnienie sytuacji z waszej strony, szczere.
Jeżeli chcecie, nie chcecie zostawić tej osoby w takiej energii, tej piątki kielichów, czyli w tej energii żalu, że jednak wybrałyście, na przykład wybraliście coś innego, tylko chcecie się po prostu pożegnać, no to trzeba, potrzebna będzie taka szczera rozmowa. Takie, takie jasne wyjaśnienie sytuacji. Mhm. To jest przyszłość, a wasze nastawienie do tej sprawy z buław. No spalicie się do tego nowego pomysłu. Zobaczcie, wasze nastawienie. Tu płonie i tutaj płonie. Tak się zapalicie po prostu do jakiegoś pomysłu, do jakiejś osoby, do jakiejś idei, no cokolwiek. Po prostu będziecie chciały, chcieli to zrobić. To jest król buław, ktoś was zachęci, pokaże, że słuchaj, nie musisz być w tej pracy, możesz być w tej, możesz robić, możesz być w takim związku, możesz po prostu zmienić swoje życie. I takie macie nastawienie, będziecie mocno tak jakby na tak, no. Diabeł i król, król mieczy. I to może mówić o tym, że jak już podpiszecie ten kontrakt, jak już wejdziecie w ten związek, jak już wejdziecie w tą relację, to takie macie nastawienie, że tutaj tak jakby zobaczycie, że to jest ktoś, kto tak nie do końca lubi sprzeciw. To jest ktoś, kto lubi dyktować warunki. To jest ktoś, kto po prostu, tak jak tutaj, ja pamiętam, że powiedziałam, że to są osoby, które są dominujące i wy tak jakby dostrzeżecie to, że to jest ktoś, kto chce mieć, kto, ktoś, kto ma własne zdanie i chce tak jakby, żeby mieć taki posłuch wśród innych. Królowa buław. Ale macie nastawienie takie, że sobie poradzicie z tym, z tą osobą. Czynniki zewnętrzne, siódemka mieczy. Tutaj, kochani, słuchajcie, jest taka energia, tak jakby ktoś was wykradł, podkradł was. Mhm. Ktoś po prostu was zobaczył i wy, będąc w związku, w jakiejś relacji, jakiejś znajomości, w jakiejś sytuacji w pracy, robicie swoje i ktoś was tak po prostu wyhaczył. Nie wiem, czy to tak się mówi, ale tak ktoś was wypatrzył. Spodobało się tej osobie, ponieważ tak jak tutaj byliście, naprawdę byłyście popularne i ktoś was po prostu podkradł. Koło fortuny, as kielichów. Zdając sobie z tego sprawę, że dla tej osoby byliście, byłyście, jesteście szansą. Szansą na miłość, na przyjaźń, na to, żeby ta osoba coś poczuła. Czyli tak to wygląda z zewnątrz, od strony tej, tego króla buław, że to jest ktoś, kto po prostu, wy jesteście na topie, że nawet być może robicie swoje, nie zdajecie sobie z tego sprawy, że ktoś was właśnie obserwuje, ktoś na was patrzy i myśli sobie, ach, jak fajnie by było, żeby ona pracowała lub on dla mnie, żeby fajnie by było, żeby robić to razem, żebyśmy weszli w jakąś relację, żebyśmy się poznali bliżej.
Wy jesteście szansą na tego człowieka. Nadzieje lub obawy. <clears throat> Mag. Chcecie się skoncentrować tak maksymalnie i chcecie tutaj ym, tak y, po prostu patrzeć na to pozytywnie, nie widzieć y, tak jakby tych, tych wad, tego, że ten człowiek chce was w jakiś sposób zdominować, że właśnie jest takim, nie znosi sprzeciwu, czy tak jakby chcecie po prostu manifestować tylko to dobro, że wszystko będzie dobrze, że to był, że to był dobry wybór, że zmieniłyście tą pracę, ten kontrakt i że to, było, że to pójdzie w, w dobrą stronę. Że tak jakby zdajecie sobie z tego sprawę, że od tego, jak do tego podchodzicie, podejdziecie, zależy dalsza wasza droga z tą osobą, umiarkowanie. Hmm. Dziesiątka pentakli. Będziecie manifestować po prostu sam dobrobyt w tej sytuacji, tylko wyłącznie dobrobyt. Rezultat. Wieża. Dopowiemy. Kochankowie, dwójka mieczy. Rydwan. Teraz już wiem więcej. Nie chciałam tak mówić na początku, bo pierwsza wieża to i chciałam Was tak jakby wprowadzać w błąd, że coś tam się zawali, coś jest iluzją, bo samo mówienie, że coś jest iluzją, to jeszcze niewiele mówi. Więc tutaj generalnie pokazuje się taka, taka, taka historia, pewnie nie dla Was wszystkich, ale jeżeli to jest zawodowo, to na przykład to jakiś tam szef właśnie Was tak gdzieś wypatrzył i namówił, żebyście pracowali dla, dla niego lub w tej firmie, coś takiego. Jeżeli relacyjnie podobnie, to to jest tak jakby właśnie tutaj, czego Wy nie dostrzegłyście, nie dostrzegliście, to jest to, że, to jest, że byłeś, jesteście szansą dla tej osoby, żeby zmienić coś w swoim życiu, koło fortuny, żeby coś się zaczęło dziać, żeby była ta namiętność, żeby były te emocje. I Wy tak jakby jest pokazane, że to są bliźnięta, które po prostu tego nie dostrzegły, tego aspektu w tej całej sytuacji tak jakby nie dostrzegliście. Jest ta wieża, jest to jest ta dwójka mieczy i w momencie, i kochankowie w środku, w momencie jak to do Was dotrze, że to jest ktoś, kto po prostu, komu się mocno podobacie, że ta pasja jest w Was odnośnie na przykład czegoś, a w tym człowieku jest odnośnie Was ta pasja. I tutaj jest ta dwójka mieczy, czyli w momencie jak Wy sobie z tego zdacie z tego sprawę, to będzie w Was taka myśl, że ale nie o to mi chodzi. Mnie na przykład chodziło o pracę, albo o znajomość, albo o to, żebyśmy byli przyjaciółmi, albo o to, żebyś mnie nauczył tego robić, ponieważ to jest fajne, nie wiem, skoki ze spadochronu na przykład. No nie wiem, po prostu cokolwiek takiego, a tutaj jest ktoś, tej osobie chodziło stricte o Was.
I dla Was to będzie taka, to będzie zaskakujące. Skoro jest wieża i dwójka mieczy, to jest zaskakujące, że co, co, ja, co ja mam teraz z tą wiedzą zrobić? Już podpisałam kontrakt, już się zobowiązałam, już po prostu tak jakby odeszłam tutaj od jednego. Teraz jestem z drugim, a tutaj chodzi o tą namiętność, o tą pasję. A Wy macie tak jakby pasję do czegoś. Być może do tej osoby też, ale w mniejszym stopniu, a Was cieszy to po prostu coś, co jest w tej sytuacji. Ale jest rydwan, czyli, czyli w jaki sposób to wszystko pójdzie do przodu. Czyli się zdecydujecie na to i, i to będzie szło do przodu. Rydwan i sąd, czyli albo zakończycie swoje wątpliwości, tą dwójkę mieczy i zdecydujecie się w to wejść, albo część z Was jednak stwierdzi, że, że absolutnie nie o to mi chodzi i nie będę romansował, na przykład romansowała z szefem, bo nie, nie w tym rzecz, albo w cokolwiek. Jest, no jest rydwan i sąd, czyli jak szybko się zaczęło, tak szybko może się skończyć dla części z Was poprzez właśnie tą sytuację. Jaka rada? Kapłanka, dziewiątka kielichów, królowa pentakli. Rada jest, y, słuchaj swojej intuicji, bo tutaj to jest ktoś, kto na przykład y, złożył Wam jakąś propozycję, jest paź kielichów, y, taką trafną, wiecie, to jest ktoś, kto po prostu napisał Wam albo zaproponował coś, albo się wstrzelił w taki moment, kiedy właśnie y, potrzebowałyście kogoś takiego, takich emocji, czyli ktoś po prostu tak jakby doskonale wiedział, kiedy ma do Was napisać, co napisać i żeby, tutaj jest taka rada, żeby słuchać tej swojej intuicji, tego, co Wam mówię od początku, jeżeli chcecie uniknąć tej sytuacji tutaj na końcu, czyli że szybko się zaczęło i szybko się skończyło, bo to się nie musi zadziać, to też jest tak jakby dec- wasza decyzja, czyli że tak jakby, żeby od początku postawić te granice, jeżeli to jest praca, na której Wam będzie zależało, to żeby słuchać tej intuicji swojej, bo jest dziewiątka kielichów, czyli to jest wasze spełnienie marzeń, to się wszystko tak jakby może po prostu udać. Po to są też te rozkłady zresztą tarota, żeby pokazywały tą sytuację i żebyście wy ułożyły sobie ją tak, żeby było Wam po prostu dobrze. Jest ta królowa pentakli też, czyli możecie, możecie to poukładać, słuchając swojej intuicji i od początku na przykład stawiając granice. Bo to jest ktoś, kto po prostu trafia na, u Was na taki żyzny grunt. Wy tego akurat potrzebujecie. Karta gwiazdy. Mhm. Wszechświat Was poprowadzi też, kochani, jak, jak po prostu jak dacie się poprowadzić, jak będziecie otwarci na, na sugestie, na te znaki.
Ja trzymam, trzymam za Was kciuki, bo tutaj za-, będzie zależało w tej sytuacji bardzo dużo od Was, od Waszych decyzji. Co aniołki chcą powiedzieć? Spokój. Spokój oznacza pokój ducha, wyciszenie i jasność umysłu. Odczuwając spokój, jesteś panem samego siebie. Nikt i nic nie jest w stanie cię zaniepokoić, zdenerwować czy wywrzeć na ciebie wpływ. Jesteś niczym spokojne, przejrzyste jezioro. Każdy chce przebywać blisko ciebie. Twoja aura niesie ludziom nadzieję i wsparcie. Przyciągasz szacunek i miłość innych ludzi, którzy przy tobie się uspokajają. Osiągając spokój i łącząc się duchowo z wyższymi siłami wszechświata, by uzyskać boską pomoc, zobaczysz, jak ścieżka twojego życia staje się gładka i pewna. W ciszy poproś swojego anioła, by pomógł ci zachować spokój. <clears throat> Przepraszam, już mi wokal siada. Afirmacja. Jestem pełen wewnętrznego spokoju. Jesteście pełni wewnętrznego spokoju. Powiem Wam, że bardzo fajne czytanie, takie bardziej... Yy, yy, Tarot bardziej mówi, co, co się, co się wydarzy i jak możecie w pory zareagować, czyli w takich czytaniach to ja widzę po prostu tego sens, że się robi te rozkłady właśnie ogólne, że jest ktoś, kto po prostu słucha i, no i stara się ułatwić sobie życie. Ja mam nadzieję, że tak jest. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, to piszcie. Wszystkiego dobrego.